Córkę, która opiekowała się, super rozwija.
Powodzenia!
To jest bieg, to jest właściwie mogli praktycznie w internecie. No tak, on jest młodszy, lepiej
Jestem przekonany, że dla wielu z Was będzie.
Witam Państwa w 12. odcinku programu Z biegu. Jak widzicie, jestem dzisiaj sam. Po drugie <laughs> ochrypnięty, także bardzo przepraszam, że trochę będę chrypiał, ale niestety no, tak się złożyło. Piotrek niestety nie mógł dzisiaj być, ale mam nadzieję, że mam kogoś, kto go godnie zastąpi. Miałem problem z tym, kto dobrze zna się na lekkiej atletyce. Akurat no, nie było nikogo w okolicy, więc pomyślałem, nie wiem, czy Państwo kiedyś pamiętacie, że występował już u nas na portalu. Proszę. Byle kogo nie przyprowadzam. Brad Pitt, który kiedyś występował zresztą w filmie o bieganiu, był średniodystansowcem. Może nie będzie mówił bardzo dużo, ale mam nadzieję, że jego milczenie będzie złotem. Szanowni Państwo, najciekawsze rzeczy, jakie się wydarzyły w minionym tygodniu, to może zaczniemy od tego, że odbył się bieg Ursynowa, w ramach którego odbyły się jednocześnie, brat potekuje co jakiś czas, bo tutaj jest wiatr duży, odbyły się jednocześnie Mistrzostwa Polski w biegu mężczyzn na 5 km w biegu ulicznym. Na starcie doszło do kolizji, gdzie przewrócił się jeden z faworytów, Arek Gardzielewski. W ogóle bieg odbywał się w makabrycznym upale i rzeczywiście wygrał Artur Kozłowski i w ogóle trzeba przyznać, że osiągnięcie tam dobrych wyników to był niezły wyczyn. I może pokażmy najpierw, jak to wyglądało w naszej krótkiej filmowej relacji.
Napompowany balon, to jest właśnie linia startu. Wbijajcie na drugą, zapraszamy na linię startu!
Kolejna osoba. Czy jest z nami Artur?
Artur! Trzymamy kciuki. Jest z nami
Mistrzów Polski na różnych dystansach.
Adam Nowicki, Szymon Kulka.
Paweł Szostak. Jeden z najbardziej obiecujących.
Nie byłoby nas i was tutaj, gdyby nie organizator, Urząd Dzielnicy Ursynów.
Za 10 sekund startujemy.
I uwaga, uwaga! Robert Kępa, burmistrz dzielnicy Ursynów miasta stołecznego Warszawy, z wielkim uśmiechem podnosi w górę dłoń.
Uwaga, uwaga, na miejsca! Powodzenia!
Ruszyli! Maciek, Wojtek, Tomek, Anka!
Uwaga, proszę uważać. Na samym początku mała królować wszystkich, jak na najlepszy czas.
Dacie radę! Ej, zaraz, zaraz, a gdzie pozdrowienia dla nas? 7 minut i widzimy was na mecie.
A tymczasem na prowadzeniu Artur Kent, halowy rekordzista Polski na 5000 metrów.
Trzecia minuta i 20 sekunda.
Tuż za nim Artur, Emil Dobrowolski. Szykuje się naprawdę emocjonująca walka.
Panie Wojtku!
I czekajcie, czekajcie, bo się pogubiłem.
Nieoficjalne, to trzeba podkreślić. Wielkie brawa dla Artura!
Yes, you can! Yes, you can!
Artur Kozłowski, mistrzem Polski na 5 km.
Yes, you can! Yes, you can!
Na drugim miejscu Emil Dobrowolski, aktualny medalista Mistrzostw Polski w maratonie. Brawo Emil, 14. Artur Kern, Artur Kern! Rzutem w tempie 3 km, 3 minut na kilometr. Kaczmarek, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski.
Już teraz?
To już nazwisko mistrza Polski na 5 km, jest nim Artur Kozłowski.
Czekaj, czekaj. Przepraszam, ale mi się w głowie kręci.
Kręci się w głowie od sukcesu czy od temperatury?
<laughs> Myślę, że od temperatury. <laughs> Sukces też sukcesem, oczywiście cieszę się, ale no bywały większe sukcesy. Ale no dzisiaj pogoda zdecydowanie rozdawała karty.
A jakbyś ocenił konkurencję? To był łatwy bieg dla ciebie, czy...
Na pewno nie. I znaczy głównie ze względu na to, że jestem po kontuzji gdzieś tam, miałem 3 tygodnie przerwy. I też nie wiedziałem, na co do końca mnie stać, dlatego zacząłem bardzo asekuracyjnie dzisiaj. A wyszło tak, że w końcówce dobrze się poczułem i poszedłem, a teraz <laughs> muszę przeprosić, bo znowu mi się kręci.
Jasne. Możesz dwa słowa powiedzieć, co tam się na starcie stało?
<laughs> No niestety zdarzył się jakiś wypadek. Starałem się startować tak jak zawsze, tak. Pierwszy krok startuje się na tej matcie śliskiej, położyłem stopę, poczułem jakieś pchnięcie. Na starcie często towarzyszą przepychanki. Niestety to się zdarzyło w takim niefortunnym momencie, że postawiłem stopę na śliskim materiale i po prostu noga mi pojechała. Upadłem na kolana, tak. Próbowałem dwa razy wstać, niestety osoby, które za mną chciały również wystartować, popychały mnie, ponownie lądowałem na ziemi. Udało mi się wstać za trzecim razem dopiero, no i wystartowałem, tak.
Jak widzieliście, Artur dosłownie ledwo trzymał się na nogach. Był prawdopodobnie tak odwodniony, zmęczony, że no po prostu nie mogliśmy właściwie z nim dłużej porozmawiać. W ogóle wydaje się, że biegi w takich warunkach, w takiej temperaturze, ta promocja zdrowego stylu życia w połączeniu z biegiem w upale 30-stopniowym, to tutaj na pewno się jakoś kłóci. Tego dnia wszyscy narzekali tak naprawdę na pogodę i współczuję wszystkim tym, którzy startowali. Ale tego typu biegi, ja osobiście nie widzę za bardzo potencjału na ich większy rozwój. Wydaje mi się, że nadszedł czas, kiedy zaczynamy szukać jako biegacze, jako organizatorzy też jakichś specjalnych, szczególnych biegów, które zapewniają coś nowego. I taki bieg właśnie odbył się tego samego dnia, ale w nocy o 22, właściwie no, późnym wieczorem, na lotnisku pod Mińskiem Mazowieckim. To było SkyWayRun, też 5 km właściwie, po pasie startowym lotniska 23 Taktycznej dywizji lotniczej. Bardzo ciekawe miejsce. No, trzeba przyznać, że chyba wszyscy, którzy tam przyjechali, z jednej strony oczywiście nastawiali się na bieg, ale z drugiej strony rozglądali się naokoło po tym, jakby nie było, miejscu, gdzie bardzo rzadko można się pojawić. Zobaczcie, jak to wyglądało. Przepraszam też za niezbyt dobrą jakość nagrania, ale sami rozumiecie, w nocy naprawdę nagrywa się ciężko i no, po prostu udało się zrobić to, co się udało.
Druga konkurencja, przysiad z piłką.
No kurde, żeby nas nie zwiało.
Szybciej, szybciej, trochę, dobra. Wolniej, wolniej, są bliżej jeszcze. Pies biegnie z wami.
Na którym kilometrze woda?
<laughs>
Ciekawe, czy jest ten pies.
Właśnie chyba to jest lotnisko tutaj.
Aha.
Dobra, teraz szybciej. Przed nim centralnie tylko.
Trochę przed nim, trochę przed nim.
Jest Łysoton numer 130.
Jak się czujesz jako pierwszy facet na mecie?
Jaki w ogóle typ biegów najbardziej lubisz?
Najbardziej chyba przełaj.
Ale to niewiele jest przełajów w ogóle w Polsce organizowanych.
Znaczy no właśnie nie.
Przechodźmy dalej, przechodźmy dalej.
Akurat dwa.
Było naprawdę ciemno.
Ciemno, rzeczywiście ciemno. Tutaj jedynie tutaj, gdzie są te latarnie, to było coś widać. A tak to totalnie na samopoczucie, nawet zegarka nie używałam, bo nie było nic widać kompletnie.
A mogę się dowiedzieć, jak się pani udało? Pobiec?
Całkiem nieźle. Pobiłam chyba swój rekord życiowy, więc super.
A, ale w ogóle ta nawierzchnia, że tu było ciemno, nie przeszkadzało?
Nie, super, bardzo fajnie się trzymały nóżki po tej nawierzchni, naprawdę super bieg.
Ale przecież nic nie było widać, nie?
Ale atmosfera taka tajemnicza troszkę, fajnie się biegło, naprawdę.
No dobra, dziękuję.
Pierwszy był w Rzeszowie na lotnisku.
Aha, no i tam w porównaniu z tutaj, nie wiem, jakiś szczególnie klimat ci się podoba, czy za ciemno było, czy jak? Jak oceniasz?
Fajniej, dlatego że zdecydowanie później można było przyjechać na lotnisko i dużo szybciej odbył się bieg. Na lotnisku w Rzeszowie dużo wcześniej trzeba się pojawić, dlatego że trzeba 1000 biegaczy odprawić. I bieg jest o północy, więc wszyscy są już tak naprawdę zmęczeni. Tutaj o 22, więc fajnie jeszcze, szczególnie, że jest taka pogoda, więc o 22 było już znacznie chłodniej i przyjemnie się biegło.
A, czyli to jest specjalnie oprawiony w ramkę taki jakby dyplom, tak? To był, jak widzieliście, bieg rzeczywiście bardzo niezwykły. Właściwie wszyscy, z kim rozmawialiśmy, przyznawali, że atmosfera była niezwykła i ta noc praktycznie można było mieć wrażenie, że oni nie widzą, dokąd biegną, ale naprawdę robiło to niezwykłe wrażenie. Ale kolejny taki bieg, o którym myślę, że też jest bardzo nietypowy z tego punktu widzenia, to jest właściwie taki warszawski cykl Warsaw Track Cup, który każdego lata organizuje Mariusz Giżyński z Kubą Wiśniewskim. Naprawdę bardzo fajna atmosfera, też bieganie po bieżni w nocy. 23 czerwca jest kolejna edycja, start o 18:00 i potem co kilkadziesiąt minut zaczyna najpierw chyba 5000 metrów, potem 1500, potem 1000, na końcu sztafety 4 razy 400 metrów. Natomiast jeśli już jesteśmy przy bieżni, to chciałem kilka słów powiedzieć na temat tego, co wydarzyło się w naszym wyczynie tym na bieżni. Pierwsza sprawa jest taka, że Krystian Zalewski uzyskał minimum na Mistrzostwa Świata w Chinach. Ja się bardzo cieszę, bo po pierwsze ja sam pamiętam Krystiana z lat, kiedy był jeszcze dzieckiem właściwie, szczególnie z takich mistrzostw Polski w przełajach pod Grudziądzem, gdzie właściwie był no to wielki chłopak, taki niezdarny się wydawało. Ja proszę, jak się naprawdę super rozwija. Także będziemy Krystianowi kibicować. <clears throat> Oczywiście już nasza ekipa 800-metrowców, którzy mają minimum na igrzyska, na mistrzostwa świata, ciągle mylę te igrzyska, którzy mają minimum na mistrzostwa, już się nie muszą niczym martwić, ale oni startowali na meetingu w Marokko I Adam Kszczot, niech ja spojrzę tutaj. Adam Kszczot wygrał swój bieg w czasie 1:46. Artur Kuciapski był piąty w 1:46.56, także tam ramię w ramię duża grupka zawodników przybiegła. Ten meeting w Marokko, w Rabacie był też w ogóle dobry dla polskich zawodników czy zawodniczek, bo drugie miejsce też z dobrym wynikiem 2 minuty zajęła Joanna Jóźwik. Ja się przyznam, że się bardzo cieszę, jak widzę, że polska zawodniczka biega 800 metrów regularnie w granicach 2 minut. No i cieszę się, że Asia Jóźwik tutaj w tym momencie wychodzi na ewidentną liderkę naszych 800 metrówek. Dobry bieg był na 1500 metrów i też tutaj chrypię, jakbym miał mutację. I też tutaj dobra informacja, wygrała go Sofia Ennaoui z czasem 4:05. Też dobry wynik. Tam też nieźle pobiegła Renata Pliś, pobiegła 4:06. No Renata w ogóle też ma, można powiedzieć, że nieźle się rozpędziła, także fajnie też, że dziewczyny tak no idą, można powiedzieć, mocno flanką. Czy kogoś jeszcze tam mieliśmy? A, biegał tam też Artur Noga, ale rzeczywiście Bieganie.pl jest takim portalem skręconym raczej ku średniemu i długiemu dystansowi, więc przepraszam Artura, że tak jakoś może nie zawsze pamiętamy o jego dobrych, czy w ogóle sprinterów, przepraszam za to, że nie pamiętamy tak zawsze o ich osiągnięciach, no ale oczywiście też z nich się cieszymy, tylko że po prostu no, ja osobiście przyznam, że się tak za bardzo nie znam, a nie jestem takim rasowym dziennikarzem sportowym. Przejdziemy teraz prawdopodobnie do w ogóle najbardziej ekstremalnego wyścigu, jak sobie można wyobrazić. Tak jak mówiłem, coraz więcej jest różnych nietypowych imprez, nie tylko biegowych. Właśnie wczoraj ogłosiliśmy taką zupełnie niezwykłą, oddolną inicjatywę, to się nazywa Harda Suka. To jest właściwie ekstremalny triatlon. Być może niektórzy z Was znają coś takiego, co się nazywa Swissman. To jest właściwie Ironman, właściwie triatlon na dystansie klasycznego Ironmana, czyli tam 3, niecałe 4 km pływania, potem 180 na rowerze i potem maraton. Tyle tylko, że odbywa się w naprawdę trudnych górskich, alpejskich warunkach. Podobne zawody są też w Norwegii, podobne są w Szkocji i podobne zawody okazuje się, że powstaną w Polsce, ale będą to zawody zupełnie, można powiedzieć, zrobione tak partyzancko przez grupkę znajomych, którzy stwierdzili, słuchajcie, chodźcie, pościgamy się na tych zasadach. Najpierw zorganizujemy sobie pływanie po Zalewie Orawskim na Słowacji. To będzie około 4,5 km, czyli trochę więcej niż w klasycznym Ironmanie. Potem będzie około 220 km na rowerze wokół Tatr, a potem Właściwie ta trasa biegowa, którą zacznie się od Doliny Chochołowskiej, skończy się w Morskim Oku, czyli w większości pokrywa się z trasą biegu Granią Tatr, no ale tam w pewnym momencie bieg Granią Tatr zawraca, żeby meta była w Kuźnicach, a tam oni dalej biegną do Doliny Pięciu Stawów i tam dalej do Morskiego Oka. Także naprawdę ciekawy jestem, jakim to wyjdzie i myślę, że postaramy się tam być też z kamerą. Oni nie chcą na razie wokół tego robić wielkiego szumu, bo to wiecie, no taka oddolna inicjatywa to tam to jest wszystko bez żadnych organizatorów, bez żadnego wpisowego, bez medalów, to po prostu taka po prostu można powiedzieć freestyle'owa impreza i nie chcą wokół tego robić jakiegoś zamieszania, żeby na przykład tam Park Narodowy się jakoś do nich nie przyczepił. Także tak po cichu z tym, ale potem postaramy się, mam nadzieję, że pokazać jakąś relację. Ale jeśli już jesteśmy przy takich niezwykłych imprezach, to jest coś takiego, co się nazywa Red Bull XAlpes. Właściwie bieg się nazywa XAlpes, ale Red Bull jest tego jakimś głównym sponsorem. Trudno powiedzieć, że to jest bieg. To jest właściwie, to są zawody, które zaczynają się 5 lipca i od 5 lipca startuje grupka, chyba w tym roku to będzie 33 zawodników. Oni są wybierani z różnych krajów, więc po pierwsze, jakie trzeba mieć umiejętności? Umiejętność pierwsza to trzeba umieć obsługiwać paralotnię, dlatego że tam jest do pokonania 1000 kilometrów i te 1000 kilometrów po prostu najłatwiej jest pokonać na paralotni. Właściwie ci zawodnicy biorą na plecy 10-kilogramowy plecak właśnie, do którego jest zapakowana paralotnia, mają jakiegoś takiego gościa, który ich tam supportuje i zasuwają na nogach na różne, coraz wyższe miejsca Alp i stamtąd próbują lecieć i przemieszczać się, żeby dotrzeć. Aha, trasa startuje w Salzburgu, a kończy się w Monako, ale jest 10 takich różnych punktów porozmieszczonych przez organizatora na trasie, przez które oni muszą przelecieć albo przejść. Są to w ogóle najbardziej takie no, spektakularne miejsca Alp, między innymi Matterhorn. Wyobraźcie sobie, że tam trzeba latać nad tym Matterhornem, także naprawdę jest to niezwykłe wyzwanie. Będzie także jeden Polak, Paweł Faron.
I'm Paweł Faron from Poland.
Jest taki biegacz górski Robert Faron, ale pytałem się Pawła, oni nie są w żaden sposób spokrewnieni.
I'm really happy that I am here. Pozdrawiam wszystkich. Hej!
Rozmawiałem i z organizatorami, i z Pawłem i mówił, jemu akurat zdarzyło się, mówił, że najwięcej w ciągu jednego dnia pokonać 80 km na nogach. No oczywiście, że jak może, to biegnie, jak nie może, to idzie, więc jak też trzeba, to się wspina, bo też umiejętności wspinaczkowe są tam bardzo przydatne. W zeszłym roku został pobity rekord trasy, ta trasa została pokonana przez Szwajcara w 6 dni. W zeszłym roku podobno były wyjątkowo dobre warunki do latania i piloci mogli pokonać <coughs> 80% trasy Praktycznie lecąc, ale na przykład dwa lata wcześniej, bo ta impreza jest rozgrywana co 2 lata, były takie złe warunki, bo jeżeli pada, oni nie mogą latać, że człowiek, który był drugi, to był Rumun Toma Coconea, dotarł drugi, mimo że 50% trasy pokonał pieszo. Także słuchajcie, nawet dobrzy biegacze mają tutaj, myślę, w tym szansę. Zazwyczaj około 12% zawodników dociera na metę, także to jest no, niezwykle mały procent w porównaniu na przykład do imprez masowych. W zeszłym roku było to wyjątkowo dużo, bo dotarło ich aż 10. Od 2011 roku mogli praktycznie ścigać się bez przerwy, to znaczy nie musieli spać, ale ze względu na bezpieczeństwo organizatorzy wprowadzili obowiązkową przerwę na sen od 23 do 4. W 2013 roku zostało to jeszcze o półtorej godziny wydłużone. W rezultacie od 22:30 do 5 rano muszą spać, ale jest jeden wyjątek. Uczestnik może raz w ciągu jednej nocy, w ciągu zawodu wykorzystać tak zwany night pass, czyli w nocy, mimo że jest noc, to on może mimo wszystko dalej iść, no bo raczej w nocy chyba nie da się lecieć, więc on może ewentualnie iść i przemieszczać się i szukać jakiegoś lepszego miejsca do startu, bo tak jak z Pawłem rozmawiałem, no to jest podstawa, to znaleźć dobre miejsce do startu, jak najszybciej się wzbić i szukać kominów, które będą ciągnęły ich w górę i oni dzięki temu będą mogli pokonywać coraz więcej kilometrów. Będziemy mogli pokazywać to, będziemy mogli śledzić to live w internecie, także będziemy też, jak już zawody się będą zbliżały, to pokażemy, bo wydaje mi się, że mimo że nie jest to impreza no, jakoś zbytnio biegowa, to jednak jest to na tyle ciekawy rajd ekstremalny, można powiedzieć, z jakimiś tam elementami pewnie biegania, że będziemy chcieli coś o tym więcej powiedzieć. Myśląc o tych niezwykłych imprezach, to się rozmarzyłem i może wróćmy teraz na ziemię do Warszawy. Już w zeszłym tygodniu mówiliśmy Wam o tym, że będziemy chcieli zrobić takie dosyć nietypowe treningi w Warszawie w Parku Żeromskiego. Zobaczcie najpierw krótką zajawkę. Słuchajcie, w życiu mamy mało czasu, szczególnie zawodnik ma mało czasu. Nie wiem, czy kiedyś to liczyliście, ale jako człowiek każdy z nas ma 24 godziny, 7 dni w tygodniu, 30 dni w miesiącu, 365 dni w roku, ale praktycznie zawodnik ma tego czasu dużo mniej. Zastanówcie się, ile tak naprawdę czasu poświęcacie na trening. Większość z Was prawdopodobnie 4-5 godzin w ciągu tygodnia. No to w porównaniu do całego naszego życia to jest bardzo niewiele. W dodatku jeszcze te 5 godzin na trening poświęcanych to są jednak zupełnie różne treningi. Jednego dnia robicie trening powiedzmy jakiejś wytrzymałości ogólnej, innego dnia jakiś szybszy odcinek, innego dnia jeszcze coś innego. W rezultacie coś, co moglibyśmy nazwać treningiem dynamicznym, treningiem na dużych szybkościach, zdarza Wam się rzadko, być może raz w tygodniu. Czasami zdarzy się tak, że prawdopodobnie Wam się nie chce tego zrobić, Czasami zdarza się tak, że z jakiegoś powodu Wam wypadnie coś innego, musicie zrobić, ale w każdym razie tych treningów faktycznie jest niewiele. W związku z czym ten cykl tutaj, który chcę Wam pokazać, te trzy treningi, mają tak naprawdę Wam pokazać, w jaki sposób nie marnować czasu. Uważam, że niestety w większości przypadków marnujemy czas, idąc po prostu na podbieg i mamy zrobić 10 podbiegów, to ten czas nie jest wykorzystany w takim stopniu, w jakim moglibyśmy go wykorzystać i tutaj właśnie jest, te spotkania mają służyć temu, żeby pokazać, co zrobić, żeby ten czas wykorzystać optymalnie. Widzimy tutaj dwójkę biegaczy w Parku Żeromskiego. Poprosiliśmy ich o przebieżkę, starając się określić, że ma być to bieg w tempie, jakie byliby w stanie utrzymać przez około minuty, choć biegali oczywiście tylko 20-sekundowe odcinki. Nagranie jest zrobione słabo, ale uważny obserwator zauważy, że udo zawodnika z prawej ma dużo większy zakres ruchu, mimo że zawodniczka z lewej biegnie z intensywnością dla niej znacznie wyższą. Po prostu presja związana z nagraniem spowodowała, że prędkości, jaką narzuciła, nie byłaby w stanie utrzymać przez więcej niż 30-40 sekund, podczas kiedy zawodnik z prawej byłby w stanie biec w ten sposób przez blisko 2 minuty. Powiecie, no tak, on jest młodszy, lepiej zbudowany, nie ma w tym nic dziwnego, że zawodnik z prawej jest szybszy. Oczywiście, ale nie oznacza to, że na krótkim odcinku ta zawodniczka nie mogłaby biec, utrzymując równie obszerny zakres wahadła, szczególnie ruchu uda. Żeby to poprawić, chcemy pracować nad łańcuchami motorycznymi. Trenując bieganie w niskich prędkościach nie mamy zazwyczaj możliwości poruszyć tych stref mięśni, które odpowiadają za bieg szybki. Kiedy znowu wykonujemy trening szybki, skupiamy się zazwyczaj na tym, aby był on szybki, podczas kiedy zawodnikowi długodystansowemu ta czysta szybkość nic nie daje, albo nie bezpośrednio. Mimo że czasami wykonujemy treningi na dużych szybkościach, czy to w trakcie przebieżek, czy podbiegów, bo w końcu motorycznie jest to podobny typ wysiłku, to zazwyczaj nie wiemy, po co to robimy. W związku z tym trening staje się nudny, ale co najważniejsze, mamy tam ogromne straty czasu. Często mówimy zawodnikowi na przebieżkach poprawiasz technikę, ale co to znaczy? Skąd ten zawodnik ma wiedzieć, co ma do poprawy i jak ma to poprawić? Można powiedzieć, że tak jak słabo ocieplony dom ma duże straty cieplne, taki zawodnik, który nie wie, na którym elemencie skupić uwagę, traci czas, wykonując techniczne odcinki nieefektywnie. Prawdopodobnie przez około godzinę będziecie cały czas w skupieniu starali się w grupach pracować na tym, aby łańcuchy motoryczne, grupy mięśni odpowiedzialne za pewien ruch pracowały w sposób maksymalnie obszerny. 20 i 27 czerwca zapraszamy Was do Parku Żeromskiego w Warszawie o godzinie 8 rano na trening, nietypowy trening na łańcuchach motorycznych, który jestem przekonany, że dla wielu z Was będzie bardzo wartościowym elementem także w przygotowaniach do startów w biegach dłuższych. Pamiętajcie tylko o tym, żeby przed przyjściem na ten trening, żebyście byli w stanie nam powiedzieć, jaki czas robicie na 3000 metrów, bądź ewentualnie jaki macie wynik w teście Coopera, bo dzięki temu będziemy w stanie alokować, przypisać Was do odpowiedniej grupy, dlatego że bardzo ważne w tym treningu jest to, żeby trenować z grupą na
Żeby trenować w grupach, które są na równym poziomie. Do zobaczenia.
Wierzę w to, że ta droga, którą tam proponujemy, jest jakimś nowym rozwiązaniem, nową propozycją nie tylko dla biegaczy wolnych, ale także dla biegaczy szybkich, bo nawet Jacek, którego tam widzieliście na filmie, ma pewne problemy biomechaniczne, chociażby taki dosyć nietypowy problem, nietypowy dla właściwie szybkich biegaczy, że w ogóle właściwie jak zobaczycie, to on nie prostuje nogi w kolanie, a jak się przyjrzycie naprawdę dobrym zawodnikom, to praktycznie w tej końcowej fazie ta noga jest prawie wyprostowana. Polecam tutaj Wam awatar Jacula, który dobrze, dobrze to przeanalizował. To będzie nie tylko kwestia dynamiki i specjalnych ćwiczeń, ale także kwestia synchronizacji. Jeśli chodzi o dynamikę i nauczenie ruchu, to jest to w ogóle dosyć trudna rzecz i będziemy posługiwali się trochę wyobraźnią. Nasz kolega z Poznania, Jacek Książkiewicz, używa takiego określenia, które chyba zapożyczył z tańca, obrazy mentalne. Co to są obrazy mentalne? W przypadku, może nie podam Wam przykładu, jeśli chodzi akurat o bieganie, bo będę wolał to pokazać bezpośrednio w Parku Żeromskiego, ale podam Wam przykład obrazu mentalnego z zupełnie innej dziedziny, a mianowicie z aktorstwa. Kiedyś był taki film Książę i aktoreczka, w którym główne role grali Laurence Olivier, czyli słynna gwiazda brytyjskiej sceny teatralnej, i Marilyn Monroe. Laurence Olivier był podobno bardzo zniesmaczony w ogóle na początku, że musi z nią grać, bo uważał ją za absolutne dno aktorskie, ale rozumiem, że zapłacili mu duże pieniądze i zdecydował się zagrać. A w ogóle tą historię to ja znam opowiadaną przez Zbigniewa Zapasiewicza, też wielkiego polskiego aktora. Marilyn Monroe bardzo duży wpływ miał na nią, tego akurat już Zbigniew Zapasiewicz nie mówił, ale to już ja jako miłośnik kiedyś kina trochę o tym wiem. Duży wpływ miał na nią Lee Strasberg, twórca słynnego Actors Studio, w którym szkolili się najsłynniejsi aktorzy świata, na czele z Robertem De Niro i innymi. Lee Strasberg miał która opiekowała się stale Marilyn Monroe i jeździła z nią na plan.
Córkę.
No i właśnie na planie filmu, kiedy Marilyn Monroe miała cokolwiek zagrać, to ta starała się jej wytłumaczyć, jak ona to powinna zagrać.
Córka.
I tam była taka scena, w której podobno Marilyn Monroe miała zagrać zdziwienie. No i Marilyn Monroe nie wiedziała dokładnie, jak należy to zrobić. I wtedy ta właśnie Lee Strasberga użyła klasycznego obrazu mentalnego.
Córka.
Powiedziała: wyobraź sobie, że jesteś na pustyni i nagle widzisz puszkę zimnej coli. No i podobno Marilyn Monroe znakomicie to zagrała. W ogóle epilog tej historii jest taki, że jak Laurence Olivier zobaczył ten film, to przyznał, że ona była tam lepsza od niego. No, ja też zgadzam się z tym, że była lepsza od niego. Laurence Olivier był tam strasznie drętwy i tak jak podobał mi się w Maratończyku z Dustinem Hoffmanem, to rzeczywiście w filmie Książę i aktoreczka uważam, że to była zupełnie pomyłka obsadzenia go w tej roli.
Tak więc my tam w Parku Żeromskiego też będziemy starali się posługiwać pewnymi specyficznymi obrazami mentalnymi, które pomogą Wam lepiej zrozumieć, w jaki sposób wykonać dany ruch, żeby te łańcuchy motoryczne, które chcemy uruchomić, zadziałały najlepiej. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję też Bradowi za to, że tak mi tutaj dzielnie towarzyszył. W ogóle myślałem, że on jest wyższy, a tak, no tak swój chłop właściwie. Za tydzień myślę, że spotkamy się już z Piotrkiem. Mam nadzieję, że już też mój głos będzie lepszy. No i w takim razie cóż, z tego stadionu piłkarskiego właściwie, na którym dzisiaj się znajduję, żegnają Państwa Brad Pitt i Adam Klein. <clears throat> Hi.